Pokój i dobro. Wita przemiennik na Koskowej Górze, Stefan Roman dziewięć, Paweł.
Silny wiatr, nawet bardzo silny, który teraz wieje sobie w Beskidach w Wielkanoc, przywiał mnie pod Rachowiec. Celem usunięcia pewnej <clears throat> awarii na stacji pogodowej tutaj zamontowanej, którą tam nagrywałem czas jakiś temu. No poza tym, że oczywiście klapa mi tutaj w Doblo przestała się otwierać. No ale że nie wiem, no we włoskim samochodzie elektryka pada, nowe nie znałem. Stacja zamilkła gdzieś chyba w tamten poniedziałek, w tamtym tygodniu. Szczerze powiedziawszy, nie do końca wiadomo, co się stało. Teorie są dwie, a tak naprawdę dwie i pół. Szczerze powiedziawszy, jedna z nich, taka dosyć mocno prawdopodobna, mówi o, że tak powiem, ingerencji wrogiego elementu. Czyli że komuś stacja przeszkadzała, to jej, że tak powiem, pomógł. Druga to jest ewentualnie burza. Fakt, że tego dnia na przykład w Bielsku ulał ulewny deszcz. Burzy jako takiej nie było w Bielsku, nie, nie było słychać żadnych wyładowań, natomiast no tutaj Rachowiec jest od Bielska oddalony już o tam kilkadziesiąt kilometrów, chyba z sześćdziesiąt kilometrów po prostej jest, także no niekoniecznie musiało być to widać i słychać. E, czyli no burza sugeruje potencjalnie dosyć konkretne uszkodzenia, ewentualnie pff, wersja dwie i jedna druga, czyli po prostu, że ewentualne wyładowania spowodowały, że się po prostu całość zawiesiła do tego stopnia, że Watchdog temu nie pomógł. No wyjdę, zobaczę. No bardzo wieje wiatr, dlatego teraz to nagrywam tutaj w aucie. No pożyjemy, zobaczymy. No pogoda jest całkiem niezła, dosyć ciepło. W Beskidzie Wyspowym całkiem nieźle polatali, jak się okazuje. No i cóż, zobaczymy, co tam się stało i czy jest w ogóle jeszcze co ratować. Tak jeżeli chodzi moje, o moje prywatne zdanie, to takie logo na rozgłośnię radiową trochę słabe. Mi to się głównie, jeżeli z czymś kojarzy coś takiego, to raczej z upakowanym kafarem z siłowni, przed którym to się raczej przechodzi na drugą stronę ulicy. No ale to moje prywatne zdanie, no nie wiem, no co ja tam się znam. No na razie nie widać, żeby ktoś to jakoś butował. Wszystko jest tam na swoim miejscu. Eee, dobra, tu nic nie ten. Eee, no, nie wiem, no. Czy będzie to odkręcić, zobaczyć, co jest w środku. Jak to, jak to tam, jak się to tam ma.
Widać to? No. To już... O, to tutaj... O ja pierdolę. No to to już wiadomo, no co się stało. Że tak prądu tu nie ma. W ogóle nic. Tutaj proszę, o, ładnie. Wilgoć. Tam jest po prostu mokro. Tu jest wszędzie mokro, o. Ech, pierdolę. Puściło pod uszczelką gdzieś. Bo przecież... Widać to? No. To już... O, to tutaj... O ja pierdolę. No to to już wiadomo, no co się stało. Że tak prądu tu nie ma. W ogóle nic. Tutaj proszę, o, ładnie. Wilgoć. Tam jest po prostu mokro. Tu jest wszędzie mokro, o. Ech, pierdolę. Puściło pod uszczelką gdzieś. Bo przecież jak inaczej. Tu się woda zbierała. Tu się woda zbierała, no i... I szlak to trafił, no zobaczymy. No tutaj ja to wszystko porozkręcam. Odkręcę to, co tam, jak to wygląda z drugiej strony, no bo tutaj powiedzmy jakichś tam śladów korozji to nie ma. Bezpiecznik pewnie jest strzelony, bo gdzieś pewnie zrobiło zwarcie. No cóż, no radości nie ma końca. Bezpiecznik jest cały, dwuamperowy. Nie jest, nie jest przepalony. Co ciekawe. Akumulator ma ponad czternaście woltów, czyli on się tu prawdopodobnie cały czas ładuje. Znaczy ładował się, bo ja to wszystko tu oczywiście podłączałem. Eee, no i dobra, no co, rozkręcam dalej. To sytuacja wygląda tak. Tak się jestem ciekaw w ogóle, w którym miejscu tutaj ta woda weszła, bo nie wiem, ciężko, ciężko powiedzieć. Tu tak nawet tutaj ta korozja aluminium, ten biały taki nalot, no to jest, jest tutaj od wewnętrznej strony, od zewnętrznej nie. Na pewno się tu zbierała z dółu, zresztą tu widać tą rdzę straszną. Na samej płytce, na samej płytce nie widać żadnych śladów, nie widać żadnych śladów zalania.
No nie wiem, zaraz spróbuję tu włączyć prąd tak na kable, bo akumulator jest naładowany. No i zobaczymy, zobaczymy, czy ruszy, czy nie, no bo jeżeli woda wlazła gdzieś tam powiedzmy do mikrokontrolera, do środka, do tej obudowy tutaj plastikowej, wiadomo, do tej L Q F P, która no nigdy nie jest do końca szczelna, to może po prostu wyżarło, wyżarło procka od środka. Niestety mogło tak być, choć no nie widać śladów zalania, no ale to dziwne, dziwne bardzo. No dobra, włączę, zobaczę, co się stanie. E, nie, no po prawej, to tak dosyć mocno po prawej. Ehm, tutaj jak, i tutaj jak jest tam, jak już to schodzi w dolinę.
No, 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 no.
Jak to już schodzi w dolinę ta góra, no to tam też widać jest taki mniejszy niż na Łysej, ale też widać taki maszt, wieżę, no to to jest właśnie Jaworowy Wierch.
Aha.
Taki to schodzi, no tam nie widać, tam podejrzewam czasami to by tylko było widać te dymy z tej huty w Trzyńcu.
Aha.
No bo Trzyniec jest, no ale to, to, to że tak powiem, za, za tamtymi górami. A tam daleko, daleko, daleko to są pewnie Jeseniki.
No. Aha.
I pradziada, no pradziada pewnie też nie będzie stąd wi...
Są, są tam lasy jakieś? Do, do wycinki?
A są, to wciul, są.
Kurwa, trzeba tam jechać.
Tam w tym Jeseniku, w Jesenikach, tylko nie wiem na której górze, to jest podobna elektrownia szczytowo-pompowa jak na Żarze. W sensie, że to jest taki zbiornik na szczycie góry właśnie wy, wydupiony.
Aha.
<laughs> No więc tak, <laughs> usterka powiedzmy, że usunięta. Tu w ogóle, kurde, o, że tak powiem, śmieszna i w sumie fajna historia tutaj. Przyjechał, no, gospodarz mieszkający tam na dole w Zwardoniu. Gadka szmatka, gadka szmatka, od słowa do słowa, no i no tak, włączyłem urządzenia, generalnie to zadziałało, tak, tylko pojawił się problem, no co, no ja tutaj to wszystko skręcę, zostawię i co, przyjdzie następny deszcz i zaraz znowu będzie ta sama historia, że tam podejdzie woda, no ale zadzwonił do jednego znajomego, zadzwonił do drugiego znajomego, no i żeśmy załatwili silikon samochodowy. No i tutaj jest takie ładne, proszę, upitolone dookoła, tutaj u góry, tutaj po prawej stronie. No, deszcz następny, jaki ma być według prognoz, ma być w zasadzie pojutrze. Także chyba na tyle, żeby to wszystko sobie tutaj e, przyschło. E, no i powinno być. No oczywiście pozostaje jeszcze kwestia, e, co się dalej stało z samymi urządzeniami, bo No tak jak tam wspomniałem, no wilgoć mogła podejść gdzieś tam powiedzmy nawet do środka jakiejś tam obudowy, czy się na przykład skroplić w obszarze pomiędzy samą warstwą laminatu, płytką, a obudową jakichś tam układów, no bo tam się taka bardzo mała przestrzeń robi, no bo wiadomo, że to nóżki są na tyle, nóżki powiedzmy wystają ponad obrys tamten dolny. No ale dobra, no pff, nic lepszego mi tutaj nie pozostanie, no po prostu na przyszłość, nie wiem, czy ja tej puszki całej nie, nie wymienię, no ewentualnie no to trzeba będzie po prostu wziąć i jak tu trzeba będzie coś robić, no to po prostu z jakimś tam silikonem i pewnie jakimś alkoholem izopropylowym czy acetonem i po prostu zmywać tą warstwę uszczelniającą i od nowa ją nakładać. No i cóż, no nic nie pozostało, tylko wziąć się, że tak powiem, spakować i no i do domu. No, no i usterka wydaje się być usunięta. Tu nawet, o, moja pozycja. Tutaj do internetu wlazłem przez właśnie Wielki Rachowiec. No, dwadzieścia pięć sekund temu ostatnio nadana, ostatnio jakieś tam nadana dane. Ojeju, dobra, nieważne. Gadam jak zwykle po swojemu. No, dwanaście osiem stopnia. Telemetria jest, wszystko jest, nawet jak sobie tutaj... Eee, dobra, odrzucimy od Sebusia na chwilę. Decline, dzień dobry, decline, decline. Ojeju, dobra. Tutaj gdzieś chyba mam... Yy, a tak a propos, Przemysław dzisiaj nieźle poleciał, Czerwiński. Yy, z Podobina w Beskidzie Wyspowym aż sto siedemdziesiąt parę kilometrów. Yy, pod Kielce. Dobra, nieważne, bo to nie miało być o tym. Choć gra gratulacje na pewno, ale mm, Rachowiec, warunki pogodowe. No i jest tutaj. Ostatnia aktualizacja dziewiętnasta trzynaście, a mamy dziewiętnasta piętnaście. Temperatura jest. No to cóż, tak jak mówiłem, tylko jedynie co, no to po prostu jeździć, obserwować. I mówię, bardzo, bardzo fajna sytuacja, kurde, tutaj z ludźmi z Zwardonia, który mi tak, z facetem, który mi tak pomógł. No i w sumie z jego tam kumplem, który ten silikon ogarnął. Naprawdę można się bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie zaskoczyć. No taka, że tak powiem, no, po- pozytywna, odbudowywująca w miarę wiarę w ludzi sytuacja.
No i cóż, jak to się mówi, parzyjem, parzyjemu widzim. E, natomiast no, konkluzja też troszkę może taka, że może by wartało zmienić te używane aluboksy przeze mnie na coś bardziej solidnego, co nie będzie tak ciekło, no ale no to cóż, też nie wszystko da się niestety przewidzieć.